Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy, Zielarz Polska. Moi drodzy, jeśli myśleliście, że widzieliście już w swoim życiu wszystko, to powiem Wam, że nie. Głupota ludzka potrafi nas zaskoczyć jeszcze bardziej. Teraz to, co widzicie za moimi plecami, to jest brama. To jest brama do Auschwitz z napisem Arbeit macht frei. Teraz, moi drodzy, chciałabym Wam pokazać, co wymyślili wrocławscy deweloperzy. We Wrocławiu postawiono nowe osiedle z taką oto bramą, jak widzicie powyżej. Osiedle nazywa się Różanka i jak możecie zaobserwować, ma takie oto wejście, jak ta brama do Auschwitz. Moi drodzy, nie wiem, do czego ten świat zmierza i chyba lepiej się nad tym nie zastanawiać. Moi drodzy, ja chcę tutaj tylko wskazać Wam na bardzo duży błąd merytoryczny, ponieważ piszą nam tutaj, że ta brama budzi niepokojące skojarzenia z Auschwitz-Birkenau. Moi drodzy, nie jest to prawdą. Nie jest to prawdą i za chwilę Wam powiem dlaczego. Obóz, który widzicie powyżej, moi drodzy, to jest właśnie Auschwitz-Birkenau. Jest to jakby druga część obozu Auschwitz. Auschwitz-Birkenau jest, czy znajduje się we wsi Brzezinka i stanowi punkt takich bardzo dużych wycieczek turystycznych. Swoją drogą nie mam pojęcia, co ludzie w tym widzą. Moi drodzy, ponieważ jestem świeżo po takiej wycieczce, mogę Wam z całą pewnością zagwarantować, że nie ma tam tego napisu. Jest to przedłużenie. Auschwitz-Birkenau jest jakby taką drugą częścią obozu koncentracyjnego Auschwitz. Tylko w obozie Auschwitz, Auschwitz I widnieje napis Arbeit macht frei. Tylko w tym pierwszym obozie. Ten pierwszy obóz znajduje się w Oświęcimiu. Natomiast drugi został wybudowany po prostu wykopaniu stamtąd ludzi ze wsi Brzezinka. A więc taka jest, moi drodzy, różnica, więc jeśli coś Wam się kojarzy z napisem Arbeit macht frei, to z całą pewnością kojarzy Wam się to z obozem Auschwitz w Oświęcimiu. Auschwitz-Birkenau jest to inny obóz, jakby przedłużenie tego obozu, z którym mamy do czynienia w Auschwitz. Niemniej jednak, moi drodzy, zastanówmy się bardzo dobrze nad tym, co takiego deweloperzy, co takiego Ci wszyscy ludzie, również kreatorzy mody, którzy, pamiętacie na pewno, była w Reserved taka wspaniała, moda, nie wiem, to było ze 2, może 3 lata temu, gdzie dosłownie można było sobie kupić ubrania w takie pasiaki, jakie były dawane osobom w Auschwitz. Moi drodzy, więc jeśli myślicie, że ludobójstwo przestało mieć miejsce, to niestety, ale bardzo zastraszające jest to, że pomimo iż tak wiele ludzi odwiedza miejsce zwane Auschwitz i Auschwitz-Birkenau, to ci ludzie wychodzą stamtąd kompletnie nie wyciągając wniosków i nie widząc tego, jak wygląda dziś depopulacja ludzkości. Przetrzymywanie ludzi w obozach takich jak niegdyś Auschwitz czy Auschwitz-Birkenau jest zbyt kosztownym narzędziem i niestety przez to można być pociągniętym do odpowiedzialności. Teraz natomiast są lepsze sposoby, ludzie i tak są niewolnikami, niewolnikami pieniędzy, banków, kredytów, które spłacają. No i oczywiście, moi drodzy, na zabiegi medyczne ludzie zgadzają się w chwili obecnej sami, nie trzeba ich do niczego zmuszać. Pomimo tego, że niektóre aspekty, o których w świecie ludzi świadomych mówi się dosyć sporo, są one traktowane jako spiskowe teorie, to mimo to jest to jeden z elementów, moi drodzy, podobnie jak to, co pokazałam Wam przed chwilą, depopulacji, niszczenia ludzkości, ale tym razem to Wy na to wszystko się zgadzacie. Zgadzacie się na wszystko i wierzycie we wszystko, ponieważ pan czy pani w telewizorze wam tak powiedziała. Wszystko, co usłyszycie w mediach głównego nurtu, uznajecie za najwyższą prawdę. Dzięki temu bardzo łatwo jest wami manipulować i bardzo łatwo jest doprowadzić do tego, że wy nie widzicie, w jakim procesie, w jak perfidnym procesie bierzecie w chwili obecnej udział.
Wszystko jest okej, tylko trochę boli głowa, wszystko jest okej, tylko jestem troszkę zakręcona, tylko troszkę nie mogę się skupić, ale Wi-Fi jest dobre, sieć 5G, przecież to wszystko jest dla naszego dobra. To, co widzicie u góry, to jest również dla waszego dobra. Wszystkie leki psychotropowe są dla waszego dobra, prawda? Ktoś, kto nigdy w życiu nie pracował fizycznie, ktoś, kto nigdy w życiu nie uprawiał roli, ktoś, kto nigdy w życiu nie zajmował się zwierzętami, mówi rolnikom, w jaki sposób oni to mają robić. Mało tego, wy wszyscy zgadzacie się na to, co oni wam mówią. Robicie dokładnie to, co każe wam robić telewizja. Większość ludzi za swój obywatelski obowiązek uważa pójście do urn. Jakby ta czynność miała cokolwiek zmienić w waszym życiu. Żyjemy w czasach, w których płaci się ludziom za to, że nie pracują, natomiast ludziom, którzy idą do pracy, karze się im, czy no dosłownie karze się ludzi, którzy pracują podatkami. Wiara, za którą wielokrotnie i wiele osób dałoby sobie zrobić krzywdę, choć nie wiem, czy gdyby przyszło to do czego, to pozwoliliby na to. Moi drodzy, tak wygląda przyrząd do przywracania wiary w Boga. Żadna inna religia nie zabiła tak wielu ludzi jak wiara katolicka. Wiara katolicka jest po prostu religią przemocy. Ja rozumiem, że to było kiedyś, ale wyciągajmy wnioski. Kolejna kwestia, która ma zniewolić ludzkość, to jest Zielony Ład i 15-minutowe strefy. Takie mini Auschwitz, mini 15-minutowa strefa już powstała we Wrocławiu. Co będzie dalej? Czy ludzie, którzy są zahipnotyzowani telewizorem, zatruci metalami ciężkimi i z powietrza, i z innych możliwych, jak tylko możliwych, marchewek, na które sami się zgadzają i nie tylko. Czy tacy ludzie są w stanie przeciwstawić się temu, co może nas wkrótce spotkać? Ludzie zgadzają się na to, aby, moi drodzy, opodatkowywać to, co ziemia daje nam za darmo. Tak wygląda nasze życie. A więc, moi drodzy, to, co widzimy na tym obrazku, to nie jest przeszłość. To dzieje się nadal, tyle, że teraz to ty wyrażasz na to zgodę świadomie, podpisując te wszystkie dokumenty, papiery. Sam na to się zgadzasz. To wszystko nadal trwa, tyle, że teraz jest to ubrane nieco inaczej.
Proszę więc, abyście zaczęli wyciągać wnioski i abyście zastanowili się nad tym wszystkim, co dzieje się dookoła Was, bo to, co uważacie za przeszłość, tak naprawdę nigdy się nie skończyło. To po prostu przybrało inną formę. Pod pozorem wolności jesteście zniewoleni.